Nazywam się Zbyszek Daab. Urodziłem się 17 stycznia 1929 roku w Warszawie. Oczywiście mieszkałem na ulicy Pańskiej. Później jako młody dzieciak z rodzicami przeprowadziliśmy się na Targówek, czyli na ulicę Oszmiańską numer 4. To jest tutaj obecnie, jakby Państwo chcieli wiedzieć, to jest na terenie, mniej więcej ta ulica znajduje się na odcinku zgrupowania tego Żaba. No tam mieszkaliśmy do 38 roku, przepraszam, 7 roku, bo w tymże samym roku zmarł mi mój ojciec, mając 35 lat i wtedy moja mama nie pracowała, nie potrafiła nic robić, więc mieliśmy kochającą babcię, która ta babcia, mieszkając tutaj w tej dzielnicy żydowskiej, to znaczy na ulicy Smoczej numer 8, prowadziła swoje takie przedsiębiorstwo maglarskie, miała magle. I ponieważ jak żeśmy się przeprowadzili, babcia nas przyjęła, kupiła nam mieszkanko takie pojedyncze, prawda? Bo ja już byłem z mamą i z siostrą. I mama u tej babci mojej kochanej pracowała. Więc jak pracowała, to my musieliśmy się z kolei, powiedzmy, już chodzić do szkoły i uczyć się.